Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Soul Voice. Dzisiaj opowiem Wam o niesamowitej chlorelli i dlaczego właśnie ta chlorella jest tak naprawdę niesamowita i powiedziałabym wręcz numer jeden na mojej liście. Otóż, kochani, chlorella to niezwykła alga pochodząca z Korei Północnej. Nie bez powodu należy ona do superfoodów, czyli superżywności. To jest grupy produktów spożywczych o wyjątkowych właściwościach zdrowotnych. Jest prawdziwą bombą witaminową, która zawiera dużą ilość chlorofilu, aminokwasów, no i przede wszystkim kwas foliowy. Jest najczęściej wykorzystywana w postaci proszków lub, e, kochani, w postaci tabletek, jeśli ktoś po prostu lubi połykać tabletki. No cóż, o tak zwanym dobroczynnym działaniu alg wiadomo już od dawna. Jednak początkowo, słuchajcie, wyłącznie przemysł kosmetyczny interesował się niestety właściwościami tychże alg. Od jakiegoś czasu dopiero, gdy rośnie tak zwana popularność pożywienia pozyskiwanego właśnie z mórz, z oceanów czy też z jezior, wzrasta dopiero zainteresowanie algami jako tak zwanym suplementem diety. Odpowiednio, słuchajcie, przetworzone mogą wzbogacić posiłek o wiele cennych składników i minerałów, no i oczywiście pomóc prowadzić zbilansowaną dietę każdego dnia. To wystarczająco dobry powód, by chlorella zyskała naprawdę super popularność i w Waszych domach. Ta chlorella jest tak zwaną zieloną algą, która rośnie w słodkowodnych zbiornikach zlokalizowanych na Dalekim Wschodzie. Jej budowa jest bardzo prosta, składa się bowiem przede wszystkim z jądra i dużych ilości, słuchajcie, chlorofilu. Ten ostatni właśnie składnik jest przyczyną intensywnego jej koloru, takiego zielonego, którym oczywiście może się poszczycić. To również od niego alga ta wzięła swoją nazwę i oczywiście właściwości. I nie bez znaczenia jest bowiem fakt, że właśnie chlorella ma najwięcej chlorofilu ze wszystkich roślin na ziemi, a do tego dostarcza organizmowi aminokwasów i cukrów. No cóż, kochani, wiele również witamin takich jak A, C z grupy B, kwas foliowy oraz kwasów również nukleinowych. Chlorella jest tym samym jedną z najlepszych substancji spożywczych, które ułatwiają tak zwaną regenerację i, mówiąc krótko, oczyszczanie naszego organizmu. Dlatego chciałam koniecznie Wam o niej opowiedzieć. Co do właściwości chlorelli, to chlorella to głównie produkt, który ułatwia, słuchajcie, oczyszczanie organizmu. Jest to bardzo dobra substancja detoksykująca cały nasz organizm, w tym oczywiście wątrobę, odpowiedzialną za detoksykację z alkoholu, metali ciężkich, pestycydów, no i innych szkodliwych substancji. Dzięki temu jest w stanie pomóc nawet w wydalaniu z naszego organizmu uranu, rtęci, ołowiu, a nawet arszeniku. Jej właściwości oczyszczające to również sposób na pozbycie się nieprzyjemnego, słuchajcie, zapachu z ust i tak zwanej nieprzyjemnej woni potu, której oczywiście przecież nikt z nas nie lubi. Alga ta uważa się za dobry suplement do przyjmowania przed imprezami, słuchajcie, suto zakrapianymi, powiedziałabym, alkoholem, czy też procentami. Ważne jest jednak to, by przyjąć ją na dwie godziny przed planowanym spożyciem napojów alkoholowych. I tutaj zwracam uwagę. Dzięki bowiem temu ma zapobiec tak zwanemu kacowi, bo chroni przed wypłukaniem z organizmu składników odżywczych, co jest przyczyną złego właśnie naszego samopoczucia następnego dnia, kiedy no już niestety impreza się skończyła i trzeba wracać do normalności życia. Chlorella nie jest jednak cudownym tak zwanym remedium na alkohol, kochani, bo nie uchroni przed uszkodzeniem wątroby wywołanym alkoholem. Nie myślcie sobie w ten sposób o tym. Nie zadziała również tak samo dobrze przyjęta po imprezie, a ani przed nią. Dlatego jest istotne, żeby zachować ten odstęp czasowy. Chlorella może przyczynić się do zmniejszenia ryzyka rozwoju nowotworów ze szczególnym uwzględnieniem raka piersi, a także raka jelita grubego. I to jest bardzo istotne moim zdaniem, ponieważ wiele osób w dzisiejszych czasach ma problemy z nowotworami. Różne gatunki tej algi wykazują właściwości ochronne przeciwko różnym rodzajom, słuchajcie, raka, jednak te najczęściej stosowane w suplementach diety są w stanie zmniejszyć ryzyko zachorowania na choroby nowotworowe i to jest bardzo duży plus. Kolejną cenną właściwością chlorelli jest też jej pozytywny wpływ na układ odpornościowy, bo przecież wiadomo w dzisiejszych czasach, co się dzieje. Jest tyle raptem nowych wirusów lub jeden wirus tak mocno się mutuje, że przecież tak strasznie nam zagraża, że musimy się bronić. Więc kochani, brońmy się przed tymi strasznymi wirusami, stosując właśnie chlorellę, stymulując produkcję białych krwinek i komórek e, Jesteśmy w stanie zwiększyć odporność organizmu na wszelaki rodzaj infekcji, czy też inne oczywiście choroby pochodzenia wirusowego lub bakteryjnego. Dlatego myślę, że chlorella naprawdę powinna być również i na Waszej liście numer jeden składników, czy też pokarmów zielonych, które powinniście przyjmować codziennie lub też co jakiś czas, bo należy robić przerwy. Dla kobiet w ciąży chlorella może być szczególnie istotna i tu chciałabym podkreślić, dzięki dużej zawartości kwasu foliowego, witaminy B dwanaście oczywiście i żelaza, które chroni przed anemią oraz oczywiście problemami z nadciśnieniem indukowanym, tak zwanym w ciąży. Zmniejsza też to ryzyko wystąpienia białkomoczu, kochani, i chroni przed różnego rodzaju obrzękami, a także wspiera rozwój układu nerwowego płodu, co jest bardzo ważne dla dzidziusia. Co więcej, obniża poziom złego cholesterolu, co jest ważne dla nas wszystkich. Nic ująć, nic dodać. Fibromialgia, kochani, jeszcze, przypomina mi się, to jest choroba, która objawia się uporczywym bólem mięśni i stawów, a także oczywiście bolesnością określonych miejsc na ciele. I właśnie chlorella jest w stanie skutecznie zmniejszyć objawy i tak jakby załagodzić ból w przypadku właśnie tej choroby, co ma ogromne znaczenie z uwagi na długotrwałość tak jakby tych dolegliwości. Dlaczego osoby chore na pewno wiedzą coś na ten temat więcej, więc chciałabym zaproponować tym osobom właśnie używanie chlorelli. Algi te są dobrą alternatywą dla leków przeciwbólowych, ogólnie rzecz biorąc, od których można się, kochani, szczerze mówiąc, uzależnić i niszczą one nasz żołądek. Ale wracając do chlorelli. Chlorella jako składnik diety to również bardzo dobre wsparcie dla samych procesów trawienia oczywiście i wydalania. Może być z powodzeniem traktowana jako, mogłabym śmiało powiedzieć, probiotyk. No cóż, przyspiesza ona bowiem trawienie dzięki zwiększeniu właśnie tempa rozwoju przyjaznych tak zwanych bakterii w naszych jelitach, a także z powodzeniem może zastąpić mięso w diecie wegetariańskiej. Białko bowiem zawarte w tych algach jest pełnowartościowe, moi kochani wegetarianie. Dlatego uważam, że są to bardzo ważne informacje. Co do dawkowania chlorelli, chlorella w proszku nie powinna przekraczać mniej więcej jednej łyżeczki, czyli jeden do trzech razy na dobę dziennie. Proszek, kochani, należy zmieszać z wodą lub oczywiście sokiem owocowym I przyjmować podczas posiłku, jest to ważne. Algi te są oferowane również w postaci tabletek czy też kapsułek i w tej sytuacji nie należy przekraczać dawki zalecanej oczywiście przez producenta na opakowaniu. Mogą to być dwie lub trzy tabletki. No cóż, kochani, jednym słowem, nic ująć, nic dodać. Alga, właśnie ta o nazwie chlorella, powinna gościć w każdym waszym, kochani, domu i codziennie powinniście ją suplementować. Chlorella jest naprawdę bogatym, podsumowując, źródłem witamin i mikroelementów. Dostarcza naszemu organizmowi mega wszystkiego, szczególnie witamin z grupy B, witaminy A, witaminy C, E, aminokwasów, chlorofilu, omega trzy, kwasów nukleinowych, żelazu, potasu, magnezu, cynku, słuchajcie, mogłabym tak wymieniać, fosforu, selenu i jodu. Naprawdę coś fantastycznego, szczególnie dla pań w ciąży. Ale oczywiście zawsze wszystko należy konsultować z waszym lekarzem. Cóż jeszcze, kochani, chlorella działa naturalnie jako taka naturalna tarcza ochronna, która nie dopuszcza do przeniknięcia szkodliwych substancji właśnie w głąb waszego organizmu i z tego powodu jest też polecana osobom, które przechodziły zabiegi chemio- i radioterapii. Ponadto jeszcze przyspiesza regenerację waszej wątroby, moi drodzy słuchacze, oraz wspomaga jej prawidłowe funkcjonowanie, więc kolejny plus. Przyczynia się jeszcze do zwiększenia produkcji oczywiście białych krwinek, chyba już to wspominałam, odpowiedzialnych za walkę właśnie z tymi bakteriami i wirusami i ma właściwości właśnie antybakteryjne, co jest bardzo ważne. Przyspiesza bowiem gojenie ran i poparzeń. Może także okazać się zbawienna dla osób, które borykają się z nieświeżym oddechem, jak już wcześniej mówiłam, czy też nadmierną ilością po prostu potu. Jest niesamowita w przypadku dolegliwości układu naszego pokarmowego, czyli kiedy macie zaparcia, wzdęcia, problemy z brzuchem, boli Was brzuszek, macie problemy z jelitami, z błoną śluzową jelit. Jest naprawdę pod tym względem rewelacyjna. Ponadto jeszcze usprawnia trawienie, obniża poziom cukru i złego cholesterolu w Waszej krwi, co oczywiście wspomaga odchudzanie, co jest szczególnie ważną, myślę, informacją dla osób, które borykają się z pozbyciem zbędnych kilogramów i ciągle mają z tym jakiś problem. Myślę, że chlorella może Wam w tym pomóc. Częsta suplementacja naprawdę jest wskazana weganom i wegetarianom. W stu gramach bowiem tej algi znajduje się aż pięćdziesiąt osiem gram pełnowartościowego białka, a także Żelaza, które jest po prostu niezbędne do prawidłowego funkcjonowania Waszego układu krwionośnego, więc jeśli macie jakiś problem z układem krwionośnym, z żyłami, z przepływem Waszej krwi, również chlorella może pomóc i oczyścić Waszą krew. Naprawdę jest to mega e, alga, coś wspaniałego, o czym nie powinniście od dzisiaj zapominać. Suplementacja chlorelli ma przynieść oczywiście zadowalające efekty i należy przyjmować ją zgodnie z instrukcją, jak już mówiłam. Producenci preparatów najczęściej zalecają od dwóch do czterech tabletek, jeśli chodzi o tabletki, trzy razy dziennie, co daje łączną dawkę sześciu do dwunastu tabletek na dobę lub oczywiście tamte dwa trzy gramy proszku, o którym wcześniej już wspominałam. Bezpieczna suplementacja to podstawa i nie należy przekraczać dwóch miesięcy suplementacji właśnie chlorellą. Po dwóch miesiącach, kochani, należy zrobić przerwę, by mógł organizm odpocząć, zregenerować się. <clears throat> No i oczywiście, żeby w tym czasie można było spokojnie przyjmować inne suplementy, a te toksyny, które powinny być wydalone, w tym czasie będą się wydalały samoczynnie z waszego organizmu, bo tak właśnie działa chlorella. No nic, w postaci sproszkowanej możemy ją kupić i w postaci tabletek, w zależności co kto woli, co kto lubi. Wszystko jest naprawdę dla nas dopuszczalne. Pamiętajmy tylko, że do wszystkiego musimy podchodzić z głową. Jak kupujemy produkty chlorelli, sprawdzajmy, czy dana firma posiada certyfikat autentyczności, oryginalności, biodostępności i wszystkiego, co jest po prostu najlepsze, żeby ta chlorella była czysta. Czysta chlorella tylko i wyłącznie przyniesie efekt. Nie należy kupować jakichś tanich preparatów z drugiej półki, nie wiadomo od jakiego producenta, który niestety nie ma certyfikatu. Produkty organiczne, oryginalne, tylko, kochani, i wyłącznie zwróćcie na to uwagę, ponieważ jest mnóstwo różnych producentów, którzy oferują naprawdę bardzo szeroki wachlarz cenowy i zachęcają nas do kupna małymi cenami. Niemniej jednak większość z nich, sprawdzałam, nie ma certyfikatów przydatności do spożycia, oryginalności i to jest naprawdę ważne. No nic, myślę, że powiedziałam Wam już wszystko. Podsumowując, mogę stwierdzić, że chlorella, tak samo jak zielony jęczmień, o którym również nakręciłam film, będą od teraz moimi cudownymi, nowymi składnikami w mojej diecie.
Każdego dnia i tego samego Wam życzę, żebyście byli również tak jak ja zdrowi i nie poddawali się wirusom, ponieważ właśnie dzięki suplementom mogę się pochwalić, całe te dwa lata, jak i wcześniej, przeszłam na spokoju ducha, pracując naprawdę z wieloma chorymi ludźmi. Dlatego suplementacja jest bardzo ważna i dobór składników, które suplementujemy do naszego organizmu, jest również ważny. Także moi drodzy, nie martwcie się, bądźcie zdrowi, suplementujcie wszystko, co jest najlepsze i wszystko, co jest sprawdzone. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do kolejnych filmów i życzę dużo zdrówka. Pa, pa, cześć!